O Jezusie Chrystusieński, żeby z własnej nieprzymusowej, nieprzymuszonej woli wstawać o czwartej godzinie rano, chyba nas porąbało. Ale co zrobić? Zaraz jedziemy do Tikal. Jesteśmy przed szóstą. Wystarczy. Przed szóstą jesteśmy już przy głównej bramie. Idziemy teraz kupić bilety. Już kolejka się ustawiła. Okay. Ceny. Czyli dla, dla swoich bilety kosztują dwadzieścia pięć, a dla turystów sto pięćdziesiąt.
Mówiłam ci wczoraj. Sześć razy więcej.
O, teraz jest fajna temperatura. Teraz można, teraz można zwiedzać, tylko spać się chce. <laughs> Od głównej bramy i tam kas biletowych, słuchajcie, jechaliśmy jeszcze siedemnaście kilometrów, tutaj już do prawdziwego wejścia. Tutaj patrzcie, jakie ładne zwierzaczki. Jak one się nazywają?
The bird, this one, the brown one is the tiger heron.
Ale ładne. <laughs> Obudziły się teraz.
And uh, I'm not sure if it's the tiger heron bird. So, archaeologists from Pennsylvania University, U S A, who did the main excavation. So, along the fourteen years that project, they
Tam widzieliśmy tę makietę tego miasta, Tikal.
along the sixteen square kilometers, so we find toilets inside, okay?
Tutaj troszeczkę. Tu mamy strefę restauracyjną, zjemy sobie jakieś śniadanko.
Just drinks or something to eat, it's right here.
Koszulki nie musimy kupować, gdyż dostaliśmy jako suwenir od biura turystycznego.
Toilets also right here. So water, coffee, tea right here. We have a twin toilet.
Zaraz pokażę.
Beautiful.
Ja, zobaczcie, jakie dostaliśmy koszulki ładne od naszego biura turystycznego Tikal. Ja dostałem szarą, potem się zaprezentuję. Dobra.
Please not rush, we have enough time, okay?
O, teraz. Proszę bardzo. Piękne. A teraz co, zjemy jakieś coś na śniadanie i napijemy się kawy, nie? Trzeba się napić kawy, jest szósta czterdzieści sześć. Hm.
No jesteśmy już po śniadaniu, także idziemy teraz w kierunku miasta Majów, Tikal. Nasza grupa liczy w autobusie było dziewięć osób. Że no praktycznie każdy, kto przyjeżdża do Flores, to sto procent jedzie do Tikal. Tam, gdzie byliśmy wczoraj, to wybiera bardzo mało ludzi taką wycieczkę. Natomiast Tikal sto procent. Także tutaj na pewno będzie troszeczkę więcej turystów. Samo, sama część do zwiedzania tego miasta, znaczy do zwiedzania, sama, same centrum tego miasta to jest sześćdziesiąt pięć kilometrów kwadratowych. Także spory, spory rejon. Odrestaurowanych jest na pewno, z tego co mówił, chyba piętnaście procent, osiemdziesiąt pięć procent jest cały czas jest pokryte dżunglą. I tak samo jak tam, każde wzgórze nie jest naturalne, tylko to było kiedyś jakaś budowla. To są pojazdy pozostawione przez archeologów, którzy prowadzili tu pracę w latach sześćdziesiątych z Uniwersytetu z Pensylwanii.
<laughs> No.
Po prostu już, już nimi nie odjechali, tylko tu zostawili. Czyli jakieś są to już sześćdziesiąt lat. No nieźle to wygląda. Nasz przewodnik w ogóle mówi, urodził się tu w Tikal, w tym miejscu. I w latach siedemdziesiątych, kiedy został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, wszystkich ludzi tutaj mieszkających wysiedlili do Santa Heleny, czyli to jest to miasto, miasto po drugiej stronie jeziora, po drugiej stronie grobli. A w ogóle tak Tikal został odkryty w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku i od tamtej pory są właśnie prowadzone prace tu wykopaliskowe, oddane do zwiedzającym w latach siedemdziesiątych, chyba w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym, z tego co pamiętam, najwyżej później się poprawię.
Please, is why you are here. Please, is why you are here. So, I mean, what's your name? Tegan. Tegan.
I mean, it's not just Tikal. Very small plaza, very small pyramid. So you are going to climb the small pyramid, and then you are going to climb the higher pyramid. You are going to climb.
To nasza pierwsza piramidka. Zdobywamy. Nasz przewodnik powiedział, że póki jeszcze można, to wchodźmy, ponieważ następnym razem już prawdopodobnie nie będzie można już wchodzić na piramidy, ponieważ oczywiście następuje erozja, to są skały wapienne, wiadomo, będą się rozpuszczać. Także archeolodzy w tym momencie tylko zajmują się utrzymaniem tych piramid tutaj, a nie odkrywaniem. Tu wyłania nam się szczyt najwyższej piramidy, piramidy Jaguara. Tam zobaczymy pewnie na końcu. Yeah, it's nice. Yeah.
Is she poisoned?
No.
No. No?
Słuchajcie, co wy na to? Właśnie mieliśmy tarantulę na, na rękach. Beata, słuchajcie, Beata na tym ręku Miała tarantulę. Beata, która jak widzi pająka, który ma pół centymetra, to skakuje na stół, słuchaj, i każe mi go jak najszybciej zabijać.
Każę ci go zabierać, a nie zabijać.
Zabijać.
Bo zabijam ja.
Niesamowite uczucie, ale bardzo...
Ale mięciutka jest.
Kto by się spodziewał, następny mit jakby obalony.
Mięciutka i
Yy, po prostu tarantula no, nie atakuje człowieka.
Of uh, twin pyramid.
Nic nie zrobi. Ona poluje sobie na owady i inne drobne stworzenia.
So this is another basic pyramid like this one.
Także spokojnie może sobie na ciebie wejść i łazić po tobie.
So this one here, this means like the church of the plaza. That's mean the temple, what the priest meditate.
No, niesamowite przeżycie, mówię czat.
And then he gotta go up to telling other people what the God said to do.
To jest jeden z tuneli pod piramidą Jaguara, którzy archeolodzy kopali, żeby sprawdzić, czy są jakieś struktury podziemne w piramidach. Ale nic nie znaleźli. Okazało się, że te piramidy są po prostu wypełnione, nie tak jak te egipskie, które mają różne jakieś podziemne struktury, jakieś tunele, grobowce i inne. Tutaj nie. To jest po prostu piramida całkowicie w środku wypełniona yy, skałami.
Actually, you know, I don't know your project are,
Tu z platformy jednej z piramid mamy piękny widok na wizytówkę właśnie Tikal i, i całej Gwatemali, na piramidę Jaguara.
you know, quickly. I don't know if you play, if you made a sport, you would like to be the first. So let me take you outside at the restaurant where, I, where we have a coffee. I leave my backpack there. There's my book.
Yeah, of the hive, yeah.
No, nena. No, nena. Por favor, no, mi amor. Coming in. Coming inside.
O, nice. Ale piękno. Zobaczcie twarz.
Look at beautiful carving mosque of the God of rain.
Ale ładnie, ładnie jest zachowana.
Quetzal bird. That's exactly how we call it. So also how we call the money, quetzales.
Słuchajcie, wdrapujemy się na świątynię numer dwa, żeby stamtąd zobaczyć świątynię Jaguara. Słuchajcie, nie jest to proste. Uff. Zrobiło się gorąco, parno. Z każdy wysiłek to jest po prostu wow.
Ale widok będzie przepiękny.
I kind of did it.
Yeah, it's gonna be ugly.
Jesteśmy na świątyni numer dwa. Tak jest nazwana przez archeologów. A tu widzimy Grand Plaza, czyli Wielki Plac i świątynia Jaguara. Była świątynia zbudowana w osiemset, siedemset, siedemsetnym roku naszej ery i jako, je, jako jedyna służy jako też jakby pochówek najświetniejszego tutaj władcy, który został pochowany w takim płytkim tunelu pod, tak, pod świątynią, pod tą piramidą. To jest jedyny przypadek, kiedy po prostu jakiegoś władcę pochowano pod piramidą. Tu doszliśmy do najwyższej świątyni w Tikal, siedemdziesiąt metrów wysokości. Opowiem wam, no robi wrażenie. Więc to jest ostatni i najwyższy punkt, gdzie będziemy się wdrapywać teraz na najwyższą piramidę, siedemdziesiąt metrów do góry. Proszę?
Nie jest siedemdziesiąt metrów do góry, jeszcze mamy dwie przed sobą lepiej.
To nie jest najwyższa? No nie, nie, no najwyższa. Najwyższa piramida, to jest ta, co widzieliśmy, tak, tak.
Nie wiem, najwyższa to jest Tikal, to nie jest jeszcze najwyższa.
Nie, to jest ta najwyższa. No, są rozbieżności tutaj, jeśli chodzi o informacje. Ja z tego, co usłyszałem, to jest najwyższa.
To może jeszcze
Nie. To jest ta naj, naj, naj... Pamiętasz tą y, makietę? To była ta najdalej wysunięta od nas na północ.
No, czyli Tikal.
To jest ta najwyższa, siedemdziesięciometrowa.
Tak, dobra.
Tak. Powiem wam, że w tej chwili się cieszę, że nie odkopano i nie odkryto wyższych piramid. Uff. Nie? <laughs>
Chyba się zdarzyło.
Zaczynam sapać.
Nie wiem, w tym klimacie po prostu każdy wysiłek fizyczny to jest mordęga razy dziesięć. Ale widok jest jeszcze ładniejszy niż wczoraj. A i tam widać piramidę Jaguara. To są te dwie. Teraz może teraz jeszcze wyżej wyjdę. Jesteśmy na, w najstarszym miejscu Tikal. Ten plac i te piramidy tu naokoło zbudowano w dziewięćsetnym roku przed naszą erą. I to jest ostatnia piramida, na którą będziemy wchodzić. Jak to mówią, last climbing. Ale to jest tylko trzydzieści pięć metrów, a nie siedemdziesiąt. A w ogóle nasza grupa się składa tak z parki Francuzów, którą poznaliście wczoraj, ale oni sobie poszli własnymi ścieżkami. Dwóch dziewczyn z Niemiec, parki z Ameryki, z Florydy, ta parka. Ten ostatni przede mną gość z New Jersey. I o kimś zapomniałem? Nie, i wszystko. No i nas. Stąd chyba jest, słuchajcie, chyba jest najlepszy widok. Nie jest najwyższa ta piramida, ale zobaczcie. I tu mamy tą najwyższą piramidę, czyli numer cztery. A tutaj ta najsłynniejsza piramida Jaguara. I przed nami piramida numer pięć. Też nie należąca do najmniejszych. Też ładnie zachowana. No super. No i zziajani, spoceni i powiem szczerze, trochę zmęczeni, kończymy naszą wycieczkę w Tikal w punkcie wyjścia przy modelu. Tam się zebrała grupka łącznie z Beatą i czytają sobie jakieś horoskopy indiańskie. Chcą wiedzieć, kto jakim zwierzęciem jest i takie tam inne pierdolamento. Zobaczymy. Pewnie Beata będzie wężem.
Jest godzina dwunasta. Ciekawe, czy jak wrócimy, nie padniemy na łóżko. Ale no, trochę jeszcze jestem głodny, więc coś zjemy i, pad- i padniemy pewnie na ryj.